Ludzkie serce jest dziwne. Często pamięta się znacznie dłużej osobę, która postawiła wyraźne granice, niż kogoś, kto daje wszystko bez zahamowań. Miłość nie kończy się wraz z wiekiem. Wręcz przeciwnie, to czas, w którym uczymy się, czym naprawdę jest prawdziwa miłość. Kobiety, które mężczyźni chcą mieć u swego boku przez całe życie, mają jedną wspólną cechę. Potrafią powiedzieć nie. Dziś wspólnie odkryjemy dziewięć mądrości mówienia nie, które sprawiają, że te kobiety są niezapomniane. Ten film może być małym punktem zwrotnym, aby chronić twoje relacje i jeszcze bardziej pokochać samą siebie. Zostań do końca. Podziel się swoim zaangażowaniem w komentarzach słowami wzmacniam swoją wewnętrzną siłę i rozpocznijmy tę stoicką podróż ku twojej własnej prawdzie. Gotowa? Zaczynamy. Pierwsza odmowa przyjęcia roli matki. Kiedy kogoś kochamy, naturalnie chcemy się nim opiekować. Zastanawiamy się, czy zjadł, czy wziął leki, czy ma zmartwienia. Ale im silniejszy staje się ten impuls, tym większe ryzyko, że nieświadomie zaczniemy traktować go jak dziecko. Krok po kroku przemieniamy się w coś w rodzaju postaci matki. Pozwól, że opowiem ci historię. Marie, kobieta po sześćdziesiątce, poznała czarującego mężczyznę. Pierwsze chwile były piękne. Ale stopniowo Marie zaczęła przygotowywać mu śniadanie, kupować suplementy diety, a nawet umawiać wizyty u lekarza. Bez ciebie jak miałbym sobie poradzić? Mówił jej. Na początku czuła się tym pochlebiona i potrzebna, ale po kilku miesiącach pojawiło się dziwne uczucie. Marie czuła się wyczerpana, a on stawał się coraz bardziej obojętny. Zapominał o ważnych datach i uważał jej troskę za coś oczywistego. Czy to naprawdę była miłość? Wyglądało to bardziej na opiekę niż partnerstwo. W milczeniu zapytała siebie, czy jestem jego matką? Tak, gdy miłość rośnie, normalne jest, że chcemy się troszczyć o drugą osobę. Ale miłość nie oznacza bycia wychowawcą. Prawdziwa miłość to partnerstwo, w którym dwie osoby wspierają się nawzajem, aby iść naprzód razem. Pomaganie drugiemu w jego słabościach jest ważne, ale pozostawienie mu przestrzeni do samodzielnego stania na nogach jest również formą miłości. Wszyscy chcemy być potrzebni, ale gdy ta potrzeba zmienia się w zależność zamiast wdzięczność, związek zaczyna się rozpadać. Mężczyzna może początkowo uważać za przyjemne, że kobieta jest matczyna. Ale z czasem będzie ją mniej doceniać. Dlaczego? Bo wie, że nie musi brać odpowiedzialności ani się starać. Ona robi wszystko za niego. I tak przestaje uważać ją za coś cennego. Dajesz wszystko, a on opiera się tylko na tobie. Ale prawdziwa miłość sprzyja rozwojowi, a nie stałej opiece. Najzdrowsza forma miłości to mogę poradzić sobie bez ciebie, ale z tobą jest piękniej.
Jeśli gotujesz dla niego, organizujesz jego leki, czy prowadzisz jego kalendarz, zatrzymaj się na chwilę i zapytaj siebie, czy odgrywam tutaj rolę matki? Prawdziwa miłość nie oznacza robienia wszystkiego dla drugiego, ale wspólne dzielenie się troskami i radościami. Mężczyzna musi nauczyć się żyć bez twojej stałej pomocy, aby dorosnąć i naprawdę cię szanować. Czasem potrzeba odwagi, by nie przejmować wszystkiego. Pozwolenie drugiemu na popełnianie własnych błędów i samodzielne załatwianie spraw to właśnie prawdziwa miłość. Ten zdrowy dystans zapewnia trwały związek. Nie żyjemy już w czasach, gdy dawanie wszystkiego było kluczem do miłości. Dziś miłość, która szanuje drugiego i jednocześnie siebie, jest o wiele cenniejsza. Mężczyzna nigdy nie zapomni kobiety, która sprawiła, że stał się lepszy. Nie tej, która zrobiła wszystko za niego. Ustalając swoje granice i przestając przejmować jego obowiązki, relacja staje się prawdziwą miłością. Bądź kobietą, która potrafi poczekać, zamiast dawać wszystko od razu. W tej przestrzeni oczekiwania drugi się rozwija, a wraz z jego rozwojem będziecie jeszcze bardziej doceniać. Zadaj sobie to pytanie, czy mężczyzna u twojego boku mógłby żyć bez twojej stałej pomocy? Czy wciąż by cię szanował, gdybyś przestała robić wszystko za niego? Jeśli możesz odpowiedzieć wyraźnym tak, twój związek jest zdrowy. Jeśli nie, nie, czas odłożyć rolę matki. W ten sposób chronisz się przed wyczerpaniem ta i dajesz mu możliwość rozwoju. Drugie, twoje ciało nie jest dowodem miłości. Czy kiedykolwiek zapytałaś siebie, jeśli naprawdę go kocham, to czy to źle? Kiedy zbliżamy się do kogoś, dystans fizyczny i emocjonalny naturalnie się zmniejsza. Ciepła dłoń, delikatny ton głosu, wspólne chwile. To wszystko budzi pragnienie jeszcze większej bliskości. Ale uwaga, zbliżenie się zbyt szybko może być niebezpieczne. Zwłaszcza w dojrzalszym wieku czasami myślimy, czas ucieka, czy taka szansa jeszcze się pojawi? Ta myśl skłania do zbyt szybkiego oddania ciała. Ale czy to naprawdę dowód miłości? Ciało może być wyrazem miłości, ale nie jest samą miłością. To, co naprawdę się liczy, to wzajemny szacunek i zaufanie, które rośnie z czasem. Pewna kobieta powiedziała mi kiedyś, jeśli on naprawdę mnie kocha, nie będzie rozczarowany. Chcę mu tylko pokazać, że daje wszystko, ale dawanie wszystkiego nie oznacza od razu oddawania ciała, lecz zachowanie serca. Pozwól, że opowiem ci historię Claire. Miała około sześćdziesięciu pięciu lat, gdy poznała w Centrum Kultury uważnego, czarującego mężczyznę. Słuchał jej, w pewnym momencie ukradkiem wziął jej dłoń i chciał zbliżyć się bardziej. Claire zapytała siebie, Czy on naprawdę mnie kocha? Czy jest po prostu samotny? Zdecydowała się spokojnie zachować dystans. Z czasem ten mężczyzna zniknął. A Claire zrozumiała, ten, który czeka na moje serce, a nie tylko na moje ciało, to ten, który naprawdę mnie kocha. Obserwuj więc zachowanie drugiego. Jeśli obraża się lub wycofuje, gdy potrzebujesz czasu, jego zainteresowanie było raczej fizyczne. Ale jeśli szanuje twoje tempo, to początek prawdziwej, trwałej miłości. Prawdziwa miłość potrafi czekać bez naciskania. Pozwala sercu drugiego otworzyć się naturalnie. Miłość, która rodzi się z cierpliwości, nie znika łatwo. Zanim podasz mu swoją dłoń, zapytaj siebie, czy trzyma także twoje serce? Czy naprawdę szanuje to, co dla ciebie ważne? Jeśli tak, jego miłość jest szczera. Jeśli nie, czas przemyśleć związek. Nie zmuszaj się, poświęć czas, aby naprawdę się zrozumieć. Tylko wtedy ciało i serce mogą podążać tą samą drogą. Trzeci. Nie pozwól, by błędy stały się nawykiem. Tym razem przepuszczę to. Tak zaczyna wiele kobiet. Za pierwszym razem wybacza się, za drugim razem tłumaczy się to, za trzecim razem ma się nadzieję, że to się nie powtórzy, ale w końcu pojawia się myśl, dlaczego zawsze ja muszę wszystko znosić? To, co początkowo wydaje się drobnym przeoczeniem, może przerodzić się w trwały nawyk. Weź przykład Sofii, kobiety bliskiej emerytury. Poznała przez znajomą mężczyznę, który ją zachwycił. Ale z czasem zaczęły się mnożyć jego niezręczności słowne i niedotrzymane obietnice. Często się spóźniał, słuchał jej historii tylko połowicznie. Na początku Sofii tłumaczyła sobie, w jego wieku to się zdarza. Ale sytuacje powtarzały się. Ze strachu przed utratą milczała. Ale każdy związek potrzebuje wyraźnych granic. Bez nich druga osoba nie tylko uznaje cię za słabą, ale przestaje traktować cię poważnie. Ludzie szanują tych, którzy wyznaczają standardy. Dlatego potrzeba odwagi, by jasno powiedzieć, co jest nie do przyjęcia, a w razie potrzeby zrobić przerwę. Oczywiście każdy może popełniać błędy, ale gdy błędy są stale powtarzane, a ty nie reagujesz, to nikomu nie pomaga. Ty się wyczerpujesz, on tępieje, a związek staje się jednostronny, bez szacunku. Ciągłe wybaczanie dewaluuje wartość samego wybaczenia. Drugi myśli wtedy, nieważne co zrobię, ona i tak zostanie. Prawdziwa miłość nie wyrasta z nieskończonej cierpliwości, ale z odpowiedzialnego działania. To obejmuje to, że on dotrzymuje swoich obietnic i że ty szanujesz własne granice.
Jeśli akceptujesz wszystko, on nie ma powodu, by się zmieniać, dlatego powiedz to wprost. Powiedz, to zachowanie mnie rani, te słowa sprawiają mi ból, jeśli to się nie zmieni, muszę się zdystansować. To nie jest surowość, ale ochrona twojego związku. Niektórzy twierdzą, tak, kiedy się kocha, trzeba wszystko znosić. Jednak prawdziwa miłość zachęca do stawania się lepszym, a nie do trwania w błędach. Mądra kobieta nie znosi wszystkiego w milczeniu, lecz tworzy pełen szacunku dystans, który pozwala obojgu się rozwijać. Miłość w dojrzałym wieku opiera się na szacunku, a nie na ślepej tolerancji. Dlatego wyznacz swoje granice i przestrzegaj ich. Jeśli milczysz, on się nie zmieni. Jeśli liczysz, że odgadnie twoje myśli, to daremne. Wyraź jasno, co cię niepokoi. Wtedy on cię zrozumie. Zacznij już dziś od małych to nie wobec powtarzających się błędów. Może to być trudne, ale właśnie dzięki temu rośnie szacunek. Wtedy nie będziesz postrzegana jedynie jako basta wygodna towarzyszka, lecz jako kobieta naprawdę wartościowa. Cztery. Miłość pochopna nie trwa. Może to przeznaczenie. Takie myśli pojawiają się, gdy otwieramy się na kogoś. Jego głos brzmi łagodnie, jego sposób uspokaja, jego bliskość sprawia przyjemność. Chcemy go często widzieć, pisać do niego, szybko iść naprzód. Jednak miłość, która zaczyna się zbyt szybko, szybko płonie i równie szybko gaśnie. Pamiętam historię starszej kobiety, która poznała nowego partnera w stołówce. Namiętność była intensywna i wkrótce zaczęli rozmawiać o wspólnym zamieszkaniu. Jednak po kilku miesiącach pojawiły się pierwsze konflikty, a ich wzajemne oczekiwania się rozpadły. Gdybym tylko poświęciła więcej czasu, by lepiej go poznać, zwierzyła mi się później. Nawet w starszym wieku ekscytacja nową miłością pozostaje żywa. Bijące serce, wiadomość wywołująca uśmiech. Jednak prawdziwa, głęboka miłość ukazuje się dopiero z czasem. To nie tylko ekscytacja, ale pytanie, czy naprawdę chcemy iść razem przez długi czas? Do tego trzeba obserwować osobowość, wartości i drobne nawyki drugiej osoby. Kto wiąże się zbyt szybko, ocenia po wyglądzie, po najlepszych stronach, ale z czasem wychodzi na jaw prawdziwa natura. Pochopne pytania, musisz mnie kochać? Albo dnina, dlaczego dziś nie odpisał, to za są oznaką niepewności, nie miłości. Dojrzała miłość wymaga cierpliwości, słuchania, czekania na serce drugiego, powolnego budowania zaufania. Zaufanie nie rośnie od liczby spotkań, lecz od głębi przeżytych chwil. Spojrzenie, szczere słowo zdradzają prawdziwą osobowość. Zapytaj siebie, czy daję sobie czas, by naprawdę poznać tę osobę?
Czy to miłość, czy tylko odpowiedź na moją samotność? Dzięki takim pytaniom miłość staje się trwalsza. Jeśli on naprawdę cię ceni, potrafi poczekać. Miłość w starszym wieku powinna świecić jak delikatna lampa, a nie płonąć jak gwałtowny ogień ze słomy. Miłość, która rośnie powoli, trwa dłużej. Daj sobie czas, by głęboko poczuć drugiego. To sekret dojrzałej, pięknej miłości. Piąty. Nie zatracaj się w miłości. Kiedy kochamy, chcemy się podobać, pragniemy bliskości, bycia razem, bycia pożądanym, ale jeśli zbyt się dostosowujemy, tracimy siebie. Zakładamy ubrania, które on lubi, mówimy to, co chce usłyszeć, żyjemy według jego pragnień, a nie swoich. I w pewnym momencie nie jesteśmy już sobą, tylko cieniem. Jeśli wyrzekasz się siebie tylko po to, by być kochaną, związek nie przetrwa. Utrata tożsamości prowadzi do goryczy. Nie z powodu drugiego, lecz dlatego, że sama się poddałaś. Elodie jest tego dobrym przykładem. Kochała czytać i potrzebowała chwil ciszy. Gdy poznała mężczyznę, ich więź była silna. Ale on chciał być zawsze razem i nie rozumiał jej potrzeby wycofania się. Ze strachu przed rozczarowaniem go, Elodie ograniczyła swoje godziny czytania, samotne spacery i dostosowała się do jego rytmu. Początkowo uważała to za normalne w miłości, lecz stopniowo czuła się przytłoczona i pusta. W końcu zapytała siebie, czy w ogóle żyje jeszcze dla siebie? Odpowiedź brzmiała nie. I zaczęła na nowo przemyśleć swój związek. Prawdziwa miłość nie oznacza samozaparcia, lecz bycie kochaną za to, kim się jest. Powinnaś móc powiedzieć, co lubisz, czego nie lubisz. Tylko wtedy związek pozostaje zdrowy. Zapytaj siebie, czy zatracam się w tym związku? Czy naprawdę idziemy ramię w ramię? Czy nadal robię to, co kocham? Czy wszystko porzuciłam? Jeśli bez niego nie wiesz już, kim jesteś, to znak ostrzegawczy. Im bardziej rośnie miłość, tym ważniejsze staje się chronienie swojej tożsamości. On pokochał cię za twoją autentyczność, twój sposób mówienia, twój styl życia, twoje wartości. Jeśli to wszystko zmienisz, ryzykujesz, że straci zainteresowanie. Paradoksalnie drugi oddala się właśnie wtedy, gdy się wyrzekasz, by mu się przypodobać. Dlatego nadal żyj swoim życiem, czytaj swoje książki, wyjaśnij, dlaczego potrzebujesz wycofania. Wypowiadaj swoje zdanie pewnie, jeśli to uszanuje, naprawdę cię kocha. Jeśli nie, czas przemyśleć związek. Znajdź równowagę, w której pozostajesz sobą, a mimo to idziesz z nim. Związek, w którym stajesz się silniejsza i bardziej spełniona, to prawdziwy dar. Szósty. Przestań żyć tylko dla innych. Spędziliśmy tyle lat dostosowując się dla rodziny, dla dzieci, czasem także dla nowej miłości. Ale czy nie nadszedł czas, by żyć inaczej? Nie musisz ścinać długich włosów tylko dlatego, że on woli krótkie. Nie musisz też tłuić Tłumić swojej żywej osobowości tylko dlatego, że on lubi dyskrecję. Prawdziwa miłość oznacza bycie kochaną, pieśta bezwarunkowo, taką jaka jesteś. Związek, w którym możesz mówić swobodnie, żyć po swojemu, a mimo to widzieć uśmiech na jego twarzy. Zapytaj siebie, czy wciąż żyję według własnych upodobań? Czy rosnę u jego boku? Czy staję się mniejsza? Jeśli szanuje twój styl i twoje wybory, wasza miłość przetrwa, bo wymuszanie zmian, które nie są możliwe, tworzy tylko napięcie. Zdrowy związek opiera się na wzajemnym szacunku, a nie na próbie przekształcenia drugiego. Żyj tak, byś sama mogła się uśmiechać, a on zobaczy cię na nowo. Miłość rośnie we wzajemnym uznaniu, a nie w ciągłym wysiłku przypodobania się. Powiedz to głośno. Jestem dobra taka, jaka jestem. Zasługuję na miłość, nie musząc się zmieniać. Właśnie w tym momencie zaczyna się silniejszy, głębszy związek. siedem. Znajdź własne centrum, nie emocjonalną kulę u nogi. Na początku związku czasem wydaje się, że zdobyło się cały świat. Samotność znika, a druga osoba staje się źródłem pocieszenia. Ale to ciepło może szybko się zmienić. Jeśli nie odpisuje, rośnie niepokój. Jeśli jest zdystansowany, spada nastrój. Nagle twoje uczucia zależą tylko od niego, a nie już od ciebie. Czy czułaś się kiedyś tak? Wielu z nas myli miłość z emocjonalną zależnością. Jeśli druga osoba staje się kluczem do twojego szczęścia, tracisz swoje centrum. Ale miłość nie może być kulą u nogi. Twoja stabilność musi pochodzić z ciebie samej. Zapytaj siebie dziś, czy zachowałam równowagę? Czy potrafię uśmiechać się także sama? Czy dzielę się miłością, czy traduą, czy tylko próbuję wypełnić wewnętrzną pustkę? Im bardziej opierasz się na drugim, tym cięższe stają się twoje uczucia. Zadbaj o własne serce, wtedy miłość będzie lekka i ciepła. Kto jest w zgodzie z samym sobą, przeżywa wspólne chwile znacznie intensywniej. Miłość, która rodzi się z samotności, często prowadzi do niepewności. Miłość, która rodzi się z wewnętrznej siły, przynosi spokój i bezpieczeństwo. Jeśli jesteś w związku, zapytaj siebie, czy ta miłość uspokaja moje lęki, czy je wzmacnia. Człowiek, który jest spełniony także sam, może kochać bardziej, swobodnie, głębiej i piękniej. Zbuduj silne wewnętrzne centrum. Tak powstaje stabilny, głęboki związek. Twój partner będzie przyciągany twoją siłą, a nie zależnością. Znajdź kogoś, z kim możesz iść ramię w ramię, nie kogoś, na kim musisz się opierać. Jeśli twoje serce jest już pełne ciepła, naturalnie przekażesz to ciepło dalej. Słowo końcowe.
Dziękuję, że towarzyszyłaś mi w tej podróży przez dziewięć mądrości mówienia po nie, stoicką drogę serca. Te zasady nie są trikami, lecz głębokimi prawdami, by żyć autentyczną i trwałą miłością. Jeśli te myśli coś w tobie poruszyły, nie pozwól, by płomień zgasł. Podziel się swoimi refleksjami w komentarzach, daj tej audycji lubię to i zasubskrybuj, aby nie przegapić dalszych inspiracji do silniejszego, prawdziwszego życia miłosnego.